Cześć wszystkim, tutaj ja, Cleo, Love M S P. Dzisiaj nagrywam z Martyną. Cześć, przedstaw się.
Cześć.
Dobra. No i dzisiaj pójdziemy sobie do klubu V I P, może. I zobaczymy sobie, co tam. Okej. No to wch-, idziemy do klubu V I P.
Tak.
Martyna niestety nie może, bo ma duże lagi, ale ja tam zobaczę, co tam się dzieje. Może będzie coś ciekawego.
Dosłownie. Ej, a mam pomysł, może pójdziemy do twojego pokoju i nakarmimy twoje zwierzaki?
Jezus, te zwierzaki, których nie ruszyłam rok? No okej.
<laughs> Ej, chodź tu szybko! Boże!
Co się stało?
Ej, no chodź, sama to zobacz!
Dobra, już się boję. Ej, co to jest? Co to jest? Kurwa, co to ma?
Ej, kto to jest?
A ja to masz jakąś małpę przy sobie.
No.
<laughs> Co to ma być?
Nie wiem, ej, kto to jest?
Hej.
O Boże!
Hej.
Boże! Boże, kim ty jesteś?
Poczekaj. <laughs>
Ej, zrób animkę przytulania.
Ej, właśnie chciałam, ale się trochę boję. <laughs>
Boże.
Co ona napisała?
Nie wiem.
Ja, kratka, kratka. Kratka, kratka, kratka.
Co?
Może kupa? Chodziło jej o kupę. Bo kup, kupa z dupy leci.
Nie wiem. Czekaj, może...
A może dupa? Kupa?
No, co ona chce napisać?
No, kratki się nie dziwię.
Może, nie wiem, ona nie czai tego M S P. Ej, zobacz, który ma level.
Zerowy. Chyba.
Ej, ja się boję.
Jestem, ej, ma w statusie jestem kupą przez O M.
Ej, ja się boję.
Czemu? To jakieś dziecko Neo. Ono nawet błędy robi. To na pewno nie jest na przykład haker czy coś takiego.
Ej, no ale ja zaraz wychodzę.
Czemu?
Ej, no ja się boję.
No nie bój się. No nie bój się, Martyna, to jest jakieś dziecko Neo. Ło. Dzie, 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 dziękuję. Dziękuję. <laughs> Ale ja tak specjalnie mówię. Jakby coś pan, ten, moi widzowie, to ja to zrobiłam specjalnie.
Ej, no ja zaraz wychodzę.
No nie wychodź, chodź cię przytulę. Jezu, Kitka dzwoni. Ej, mam odebrać czy nie?
Nie.
Okej, ona się sama rozłączyła.
Patrz, pije mleko. Pije mleko.
Ej, ona mnie pochwaliła animkę. Ej, jestem już celebrytą, znowu. Bo dzisiaj mi się skończył celebryta. I znowu jestem. Ej, nie, ja zaraz wychodzę. Ej, a ty masz jakąś animkę.
Pa, pa, patrz. <laughs>
Ło, ma skok.
Ma skok, ej, zazdroszczę, ona jest droga, nie?
Mhm, bardzo. Zobaczymy, co jeszcze ma. Ło, ej, ona jest taka droga, że masakra. Czekaj. Ło, ale ona droga. Ej, a ty skąd mnie znasz? Ty tak napisałaś? Czy ona?
Ja.
Stoisz, no stoisz koło niej, więc...
Dobra, to ja będę koło ciebie. Skąd ona mnie w ogóle zna tej? Nie wiem.
Nie wiem.
Pewnie z YouTube'a. Po, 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 poczekaj. Martyna.
No.
Patrz na to. <laughs> Walnę ją popcornem. Czekaj, patrz na to. <laughs> Lecę.
Napiszę jej. Ty i o YouTube. Mam nadzieję, że mnie zaklikuję. O. Ty YouTube.
Ja znikam. Nara. No nie, nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę.
Boż.
Ja tam zemdlałam.
Boż. Zakratkowało mi.
A mi nie. Ej, czemu ona nic nie pisze?
Nie wiem, ona może... Ej, ja chodzę i się jej boję.
No nie bój się jej, ona orty robi.
Z... Zostałaś?
No?
A ja wyszłam. Ej, ja piszę z jakąś modelką.
<laughs> Ale beka z niej.
Ej, ja piszę z jakąś modelką.
Z jaką?
Y, z taką... Czekaj, powiem ci.
Dobra, nie, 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 nie mów loginu, bo wiesz, to YouTube'a, nie?
A no tak, dobra.
Ej, ja ją całuję. Tak serio nie. <laughs> Tak serio nie.
Ale co tak serio, nie?
Nie, nie, bo ja to mówię do widzów.
Ale co, coś ci piszę?
No bo ona napisała Kocha, kochasz mnie, a ja no. A tak serio nie.
Aha.
O kurde, złapałem ją za udo.
<laughs> Ej, dobra, ja tam... Um, jakby to powiedzieć, tak lekko pójdę do jakiegoś czatu.
Co?
Może...
Ej, dobra, ja chyba kończę ten odcinek, bo to nie ma najmniejszego sensu.
No spoko. Ej, to ja...
Ściągnąć...
To ja dziękuję za oglądanie, subujcie ją. Nie, nie subujcie ją. Ona jest...
Nie, ja... Subujcie mnie, subujcie mnie, subujcie, su, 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 subujcie mnie, subujcie.
Nie. O, mogę wejść już do klubu V I P.
No bo co, bo jestem inna? Nara.